A więc siemano, jestem Kuba, dzisiaj wam pokażę mój drugi opening w tej Fifie na moim kanale. Dzisiaj to będzie bardzo krótki opening z mojej strony, gdyż otworzyłem dwie paczki, a dwie paczki jest za 100 tysięcy za wyzwania o 500 asyst oraz bramek składem 85+. I ogólnie wam powiem tak. Jest to moja najlepsza paczka w życiu, w tej chwili na pewno w życiu także uważam. Jest to druga paczka, w pierwszej paczce, jak widzicie, mieliśmy flary z Conmebolu i jest to Salvio, co jest bardzo słabą kartą według mnie, ale to nie jest jeszcze ta paczka najważniejsza i z góry chciałem wam powiedzieć, że jeśli zostawili tutaj ze 100 łapek w górę, to pojawi się kolejny opening, gdyż ostatnio było tylko ich 44, co jak na zasięgi mojego kanału nie jest jakimś najlepszym wyczynem, więc myślę, że na spokojnie uda wam się ten rekord pobić na tym odcinku, gdyż trafiłem o wiele lepsze karty. I co? No i lecimy z kolejną paczką już zaraz, tutaj widzimy Malkut, tak to się chyba czyta to nazwisko, no karta niewymienna, tutaj się męczyłem, bo to jeszcze nagrywałem telefonem reakcję na żywo, ale wolę wam nagrać tutaj na spokojnie z lepszą jakością audio, mój głos i tak dalej. I czas na tą drugą paczkę za 100 tysięcy, która okazała się najlepsza, bo sami zobaczcie. Mamy flagi z kartą z buntowników, ten event się skończył dzień temu, a ja dzisiaj dopiero daję ten odcinek. Jest to Jimenez Atletico Madryt, który ma bardzo dobre statystyki, taki porównywalny z Joe Gomezem z Liverpoolu, o ile ta karta nie jest bardziej grywalna od właśnie karty Anglika. I patrzę sobie dalej w tej paczce, tutaj mamy dwa informy oraz Karima Benzemę oraz i Courtois, jeszcze dwa polskie akcenty w postaci Milika i Krychowiaka. No paczka według mnie genialna, gdyż no nie rzadko się, czy nie często się trafia takie karty jak właśnie dwa informy, taka karta Jimeneza, która jest bardzo dobra, do tego jeszcze Courtois, Benzema. Tutaj w paczce jeszcze m.in. Bernard, Machis, Greenwood, UEFA Champions League, ale to nie oszukujmy się, nie są karty, które kogokolwiek by interesowały. Więc że uważam, że to jest bardzo dobra paczka, która na pewno zasługuje, żeby pojawić się na kanale, więc dzisiaj taki odcinek tylko dwuminutowy. Aczkolwiek chciałem wam to pokazać, że też nie było mało odcinków na kanale, gdyż ostatnio was dosyć tutaj zaniedbywałem, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Piszcie, czy chcecie więcej takich może krótszych, ale ciekawszych, z lepszymi kartami pack openingów, jak coś dobrego po prostu trafię, żebym to wrzucał. I co, ja wam bardzo dziękuję jeszcze raz za oglądanie, do usłyszenia, cześć!
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.